Do zderzenia na przejeździe kolejowym doszło przed godziną 16. Warunki drogowe zmieniły się dość radykalnie, bo chwilę wcześniej zaczął padać deszcz. Z relacji jednego z kierowców wynika, że to prawdopodobnie on mógł być powodem zderzenia.
Zostaliśmy zadysponowani do zdarzenia na przejeździe kolejowym pomiędzy Karolewkiem a miejscowością Lipno. Zdarzyły się dwa samochody osobowe. Zespoły ratownictwa medycznego w tej chwili są na miejscu, zajmują się osobami, które brały udział w zdarzeniu. Także co do obrażeń potrzebujemy chwileczkę czasu, żeby jakiekolwiek informacje na ten temat mieć. Droga krajowa numer 5 jest na chwilę obecną zamknięta. W tej chwili dojechała na miejsce zdarzenia policja.
Na miejsce wezwano dwie karetki pogotowia. Lekarze zajęli się opatrywaniem osób biorących udział w zdarzeniu. Ostatecznie dwie osoby zostały zabrane do leszczyńskiego szpitala, raczej na obserwację niż hospitalizację. Kierowca Peugeota wyszedł z wypadku bez szwanku. Utrudnienia w ruchu były bardzo poważne i trwały kilkadziesiąt minut. W związku z zablokowaniem krajowej drogi z obu stron utworzyły się duże korki. Sytuację pogarszał jeszcze fakt, że wszystko działo się w okolicach godziny 16, czyli w natężonym ruchu. Zaraz po zabezpieczeniu śladów na miejscu zdarzenia policjanci zdecydowali o odblokowaniu krajowej trasy. Michał Wiśniewski, Panorama Media.pl.